Już jeździ. Minibus numer 125 w środę 7 stycznia z rana wyjechał na stałą trasę po Szczepankowie.
Staramy się właśnie na takich osiedlach obrzeżnych, gdzie nie zawsze szerokość ulic pozwala wjeżdżać pełnogabarytowym autobusom w poszczególne uliczki, żeby właśnie mniejszymi autobusami, tak zwanymi minibusowymi móc się poruszać i dzięki temu ułatwiać dojazd mieszkańcom do danych obiektów.
Celem minibusu jest dowiezienie dzieci do szkoły podstawowej numer 61.
Przede wszystkim ma to ułatwić dojazd do szkoły i dojazd z obrzeży osiedla do tutaj naszego centrum, czyli tu, gdzie jesteśmy teraz, gdzie jest szkoła, poczta i sklepy. Autobus pierwszy wyruszył dzisiaj o 6:38 bodajże na trasę. Specjalnie jest wszystko tak ustawione, żeby spokojnie zebrał dzieciaki i przywoził je przed godziną 8 właśnie na ten przystanek do szkoły. To jest priorytet tego autobusu.
O uruchomienie linii zabiegali radni osiedlowi i miejscy. Autobus kursować będzie w dni robocze, robi pętlę po Szczepankowie, a trasę kończy na Franowie. Mieszkańcy są zadowoleni z pomysłu, zarówno ci, którzy jeszcze nie jechali nowym minibusem,
Sama pewnie nie będę korzystać, bo akurat nie mój rejon, ale myślę, że tak, przyda się. Tym bardziej, że dużo dzieci tam mieszka pod lasem, więc będą miały jak dojeżdżać do szkoły.
ale także ci, którzy już go przetestowali.
Bardzo miła jazda, tutaj przystanki są dosyć blisko koło siebie umiejscowione, także na pewno będziemy korzystać i uczniowie też będą korzystać, jeżdżąc do szkół.
Po Poznaniu jeździ już minibus do Junikowa, do Osiedla Kwiatowego, Minikowa, Krzesień, Zielińca, Umultowa czy Ogrodów, ale ma pojawić się nowa trasa na Kobyle Pole.